Mhm. Tomek Narkun po kolejnej obronie pasa, no lepiej być nie może.
No tak jest, no lepiej być nie może. Dziękuję Bogu, że tak się stało.
Mhm. E, Czy taki właśnie był game plan na tę walkę zgodnie z tym, co się potoczyło dzisiaj?
Tak, chcieliśmy go prze- przeczekać w pierwszej rundzie, bo Chorwat był bardzo silny, dlatego też no, postanowiliśmy, że dopiero zaatakuje mocno, tak zdecydowanie w, od, drugiego, od drugiej rundy.
Mhm. Na ważeniu mówiłeś e, poddanie e, lub knockout, a tak naprawdę mieliśmy e, jedno i prawie drugie, bo był mocny knockdown i e, potem dokończyłeś wszystko, co trzeba. E, Jak bardzo w skali od jednego do dziesięciu jesteś z siebie dzisiaj zadowolony?
Tak naprawdę muszę jeszcze obejrzeć walkę i wtedy będę mógł ocenić, czy, czy i gdzie popełniłem błędy. No na pewno ta wygrana cieszy, z tym, że no teraz troszeczkę jestem taki smutny, ponieważ no Michał Materla przegrał. Także no jest jeden jeden dla berserkerów. Nie do końca jestem szczęśliwy, ale jeżeli chodzi o moje starcie, no to na chłodno będę mógł więcej powiedzieć na ten temat.
Mhm.
Jeśli chodzi o tą szansę w parterze, bo walka poszła w parter, ty już czułeś, że to jest dokładnie ten moment, czy jeszcze brałeś pod uwagę to, że może ci się gdzieś tam wyśliznąć i po prostu trzeba będzie ponawiać to poddanie, próbę tego poddania?
To znaczy, generalnie no byłem przygotowany na, na różne warianty, z tym, że no Chorwat dostał bardzo mocny strzał, po czym padł, no i już widziałem, że po prostu jest tak zamroczony, że już wiedziałem, że to będzie jego koniec. A oczywiście no walka pisze różne scenariusze, mogło, mogło to pójść w inną stronę, z tym, że no jak już te takie doświadczenie na tyle, co mi mówi, no to myślałem, że już to będzie koniec.
Tomek, udowodniłeś to, że już nikt absolutnie nie może kwestionować twojego mistrzostwa. Czy ty czujesz, że w Polsce i w Europie są jeszcze jakieś wyzwania przed tobą, czy, czy jednak już czas wyruszyć za ocean?
To już pytanie do K S W, do chłopaków, co oni o tym wszystkim myślą. Generalnie ciężko jest znaleźć już mi jakiegoś tutaj rywala takiego mo- mocniejszego niż chociażby Erslan i także, także no zobaczymy, co, co z tym wszystkim wyjdzie. Z tym, że no <coughs> na pewno, na pewno jeszcze ktoś się znajdzie, z kim będę mógł się mierzyć jak równy z równym.
I zapytam cię jeszcze, bo, bo pojawiał, pojawiają się mimo wszystko głosy, że jeśli Thiago Silva pokonałby Martina Zawadę, to dostałby walkę o pas i ludzie mówią, że z samej drabinki wynika, że, że ta walka powinna się odbyć. Czy ty uważasz, że, że to jest, że te głosy mają słuszność?
Dlatego jestem od czarnej roboty. Na dobrą sprawę każdemu dam walczyć, jeżeli tak federacja będzie uważała, że jest on godzien walki ze mną. Jeżeli Jeżeli jest wysoko w rankingu, nie jest to jakiś ogórek, to oczywiście ja nie chcę się mierzyć ze słabymi zawodnikami. Musi to być bardzo dobry zawodnik, musi, musi coś sobą reprezentować i wtedy czuję rywalizację, czuję tego ducha sportowego, wiem, że może mi zagrozić, wiem, że mogę z nim przegrać, dlatego też wychodzę, na, wychodzę tak zdeterminowany i tak mocno trenuję, że uwierzcie mi, to co przeszedłem teraz podczas tego obozu przygotowawczego, no to naprawdę, to naprawdę walka to przyjemność.
Mhm, Długo nie, długo nie walczyłeś, y, ale zapytam, czy masz w sobie jeszcze taką motywację, żeby w tym roku y, wyjść do klatki, czy jednak y, chcesz dać sobie czas na, na odpoczynek, na, na zebranie myśli?
Nie jestem rozbity, oczywiście, oczywiście jestem gotowy na grudzień, jeżeli, jeżeli federacja będzie chciała. E, no niestety od tamtego roku nie walczyłem, miałem walczyć w marcu, później w maju, później jakoś we wrześniu i tak ciągle miałem przekładane, dlatego też te były przygotowania jedne z dłuższych w mojej karierze. E, przez to właśnie hmm, one były tak ciężkie. Ale mam nadzieję, że wszystko wróci do normy, że ten świat w końcu też się ustabilizuje i będziemy mogli już normalnie walczyć te dwa, trzy razy w roku.
Powiedziałeś, że względem twoich y, przygotowań ta walka to była czysta przyjemność. Co takiego ciężkiego było w tym konkretnym obozie przygotowawczym? Rozwiń trochę myśl.
No chodzi przede wszystkim o to, że tak jak powiedziałem wcześniej, e, przygotowywałem się od początku roku, no i te gale były po prostu przekładane przez tą całą sytuację na świecie i dlatego to były takie ciężkie przygotowania.
Mhm. Mhm.
Tomek, a czy jeśli by brakowało tych wyzwań w kategorii półciężkiej w K S W, myślisz o ponownej wycieczce do tej kategorii wyżej, do tej królewskiej kategorii wagowej?
Ja jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, jeżeli chodzi o kategorię ciężką. E, tego podrabianca i tak dorwę prędzej czy później.
Pa, pada, jeszcze, je,
Narkun Team! Narkun Team! Narkun Team! Narkun Team! Narkun Team! Narkun Team! Narkun Team!
Dziękujemy.
Dzięki tym ludziom.
E, no słuchajcie, <coughs> przepraszam. To jest e, <coughs> za dużo cygar, za, za dużo papierosów. E, słuchajcie, motywacja skąd płynie? Motywacja płynie tak. Z całego Narkun Team, z, o, e, oczywiście cała rodzina moja, która mnie wspiera. E, no i wy, wy, fani, wszyscy, te, wszyscy ci, co tworzą ten sport, tworzą, tworzą swego rodzaju taką wielką rodzinę i jakby ta motywacja sama się u mnie napędza. E, dopóki będę miał tą motywację, to myślę, że będę wygrywał i będę chciał się bić z jak najlepszymi zawodnikami. A teraz dostałem właśnie es em es a, że muszę lecieć do kochanej, bo kochana przygotowała rosół.
Dziękujemy.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich fanów, pozdro. Narkun Team!